Chcesz wiedzieć, czy ktoś odwiedza Twoją stronę internetową? Ciekawi Cię, czy ludzie są zainteresowani Twoimi produktami? Jak często i skąd do Ciebie trafiają? Dziś pokażę Ci, jak znaleźć odpowiedzi na te pytania. Cześć, tu Mariusz Wysoczański z estartupy.pl. Miejsca, gdzie znajdziesz porady i instrukcje na temat budowania, rozwijania i skalowania Twojego biznesu w internecie. Zanim zaczniemy, chciałbym Ci przypomnieć o kliknięciu tego przycisku subskrybuj i dzwoneczka obok. W ten sposób nie przegapisz kolejnego darmowego poradnika na tym kanale, który pojawi się już niebawem. A dzisiaj zajmiemy się Google Analytics, czyli darmowym narzędziem do śledzenia ruchu na Twojej stronie internetowej. Dzięki niemu dowiesz się na przykład, ile osób trafia na Twoją stronę, jakie strony odwiedzają najczęściej, czy przeglądają produkty w Twoim sklepie internetowym, którymi produktami są najbardziej zainteresowani i dużo, dużo więcej. Google Analytics pozwoli Ci lepiej zrozumieć, co się dzieje na Twojej stronie i czy wszystko działa zgodnie z planem. Na przykład załóżmy, że masz sklep internetowy, ale nikt u Ciebie nie kupuje. Google Analytics pokaże Ci, jak często ludzie dodają produkty do koszyka i jeżeli jest tych zdarzeń dużo, a sprzedaży wciąż brak, to wiesz, gdzie szukać przyczyny. Prawdopodobnie będzie to problem z bramką płatności. No dobra, chyba już wiesz, o co mniej więcej chodzi i nie muszę Cię przekonywać, że warto sobie takie narzędzie podłączyć. Tym bardziej, że to nic nie kosztuje, a instalacja zajmuje dosłownie chwilę. A teraz pokażę Ci krok po kroku, jak to zrobić. Zaczynamy od rejestracji konta Google Analytics. Wpisz w wyszukiwarce internetowej Google Analytics i kliknij pierwszy link od góry w wynikach wyszukiwania. Link powinien Cię przenieść na stronę logowania Google. Jeżeli masz już konto Google, to po prostu się zaloguj. Jeżeli nie masz konta, to klikamy Utwórz konto. Wybieramy tutaj typ konta, wypełniamy formularz i klikamy dalej. Zauważ, że nie musisz mieć tutaj konta Gmail. Możesz zarejestrować konto Google na obojętnie jaki adres e-mail. Przechodzimy do naszej skrzynki pocztowej i kopiujemy otrzymany tam kod weryfikacyjny. Wracamy na stronę Google'a, wklejamy kod i klikamy weryfikuj. Wypełniamy formularz i klikamy dalej. Tutaj możemy zweryfikować nasz numer telefonu. Ja to na razie pominę. Tutaj akceptujemy wszystkie warunki i klikamy utwórz konto. Tutaj możemy zmienić ustawienia personalizacji, klikając link więcej opcji. Gdy gotowe, klikamy potwierdź. I mamy już konto Google. Teraz musimy utworzyć konto Google Analytics. Klikamy tutaj przycisk utwórz bezpłatnie. Tutaj podajemy jakąś nazwę konta i klikamy dalej. Tutaj zostawiamy zaznaczoną opcję domyślną sieć i przechodzimy dalej.
Tutaj podajemy nazwę witryny i jej dokładny adres. Jeżeli mamy zainstalowany certyfikat SSL na naszej stronie internetowej, to wybieramy HTTPS. Wybieramy kategorię najbliższą naszej branży. Ustawiamy strefę czasową i klikamy Utwórz. Znowu akceptujemy warunki, tym razem korzystania z usługi Google Analytics. Tutaj musimy zaznaczyć, jakie informacje chcielibyśmy dostawać na podany adres e-mail. Aplikacja mobilna nas na razie nie interesuje, więc klikamy Nie dziękuję. I to tyle. Tutaj mamy nasz unikalny kod śledzenia, który musimy zainstalować na naszej stronie internetowej. Skopiuj ten kod i przejdź do panelu administracyjnego Twojego WordPressa. Teraz zainstalujemy sobie wtyczkę, która umieści specjalny fragment kodu na każdej podstronie naszej strony internetowej. Są to instrukcje dla przeglądarki internetowej, które będą wykonywane za każdym razem, gdy ktoś wyświetli którąś z podstron. Ten fragment kodu to generalnie program, który sprawia, że przeglądarka internetowa przy wyświetlaniu naszej strony internetowej w tle komunikuje się z serwerami Google Analytics, podaje nasz unikalny identyfikator i informuje o każdym ruchu osoby odwiedzającej naszą stronę internetową. Stąd właśnie mamy to całe RODO i wyskakujące komunikaty o ciasteczkach, bo jeżeli podglądasz ludzi na swojej stronie, to musisz ich o tym uświadomić. Ok, ale wróćmy do tematu wtyczki. Ogólnie wtyczek do integracji Google Analytics z naszą stroną jest mnóstwo. Niektóre naprawdę bardzo rozbudowane. Większość prześciga się w dodawaniu różnych fikuśnych wykresów w kokpicie naszego WordPressa. Może i to fajnie wygląda, ale po co przenosić Google Analytics do WordPressa i obciążać niepotrzebnie nasz serwer, skoro możemy te wszystkie dane znaleźć i przeanalizować w znacznie lepszym i wygodniejszym panelu Google Analytics. Dlatego my zainstalujemy sobie wtyczkę o nazwie CAOS. Wtyczka ta oprócz tego, że nie obciąża WordPressa zbędnymi wykresami, to jeszcze posiada kilka dodatkowych funkcji, które minimalizują wpływ Google Analytics na wydajność naszej strony internetowej. Instalujemy wtyczkę CAOS i przechodzimy do jej konfiguracji. Żeby przejść do ustawień wtyczki, możemy kliknąć link Settings na stronie z listą zainstalowanych wtyczek, albo przejść do zakładki Ustawienia i dalej wybrać Optimize Analytics. Tutaj wklejamy nasz kod śledzenia i zapisujemy zmiany. Przechodzimy do zakładki z ustawieniami zaawansowanymi. Zaznaczamy opcję Enable Preconnect i zapisujemy zmiany. Przechodzimy do zakładki Extensions, zaznaczamy opcję Enable Stealth Mode Lite, co pomoże ominąć niektóre blokery reklam w przeglądarkach od naszych odwiedzających. Na koniec zapisujemy zmiany. Teraz klikamy link u góry, żeby pobrać plik Analytics.js. To jest właśnie spora przewaga tej wtyczki, bo przechowuje ona ten plik lokalnie, a nie pobiera za każdym razem z serwerów Google'a. I możemy na wszelki wypadek jeszcze raz zapisać zmiany. I to tyle. Mamy już Google Analytics zainstalowane i teraz powinniśmy widzieć, gdy ktoś odwiedzi naszą stronę. Może to chwilę potrwać, zanim wszystko zacznie działać, ale spróbujemy to przetestować. Przejdźmy do panelu Google Analytics. I gdy teraz otworzę moją stronę internetową na moim telefonie, to powinniśmy zobaczyć jakąś aktywność tutaj w panelu.
Pamiętaj, że wtyczka COS jest domyślnie skonfigurowana tak, żeby nie rejestrować Twoich odwiedzin jako administratora. Dlatego, żeby Ci zademonstrować działanie Google Analytics, otwieram stronę na moim telefonie. Jak widać, wszystko działa. Gdy przejdę na inną podstronę, to zobaczymy to tutaj w panelu. I od razu widzimy, że oczywiście zapomniałem zmienić ustawień moich bezpośrednich linków, bo zamiast normalnych nazw widzimy tutaj numery ID moich podstron. Gdy zmienię ustawienia linków na nazwy wpisów, to będę widział w Google Analytics nazwy konkretnych stron. I to tyle, jeśli chodzi o podstawową analitykę dla zwykłej strony biznesowej na WordPressie. Jeśli masz sklep internetowy na WooCommerce, to warto rozszerzyć trochę Google Analytics o możliwość śledzenia zdarzeń w sklepie, takich jak dodawanie i usuwanie produktów z koszyka, czy chociażby zakupu produktu. Przydaje się to m.in. przy obliczaniu współczynnika konwersji i analizie skuteczności kampanii reklamowych, ale o tym kiedy indziej. Żeby dodać dodatkowe funkcje śledzenia zdarzeń do naszego sklepu WooCommerce, będziemy potrzebowali jeszcze jednej wtyczki. Zainstalujemy teraz wtyczkę WooCommerce Google Analytics Integration. Teraz musimy wprowadzić małe zmiany w ustawieniach wtyczki CAOS, którą zainstalowaliśmy wcześniej. Przechodzimy do zakładki Ustawienia, dalej wybieramy Optimize Analytics i wybieramy zakładkę Advanced Settings. I tutaj musimy włączyć tryb kompatybilności dla zainstalowanej przed chwilką wtyczki WooCommerce Google Analytics Integration. Zapisujemy zmiany i przechodzimy do ustawień WooCommerce. Teraz wybieramy zakładkę Integracja i klikamy link Google Analytics. I tutaj wklejamy jeszcze raz nasz kod śledzenia Google Analytics. Możemy podać nazwę domeny naszej strony. Zaznaczamy opcję Enable Universal Analytics. Poniżej zaznaczamy opcję Enable Enhanced E-Commerce i na koniec zapisujemy zmiany. Teraz w panelu Google Analytics, tak jak wcześniej, powinniśmy widzieć wyświetlane strony, ale dodatkowo w zakładce zdarzenia powinniśmy widzieć też, gdy ktoś ogląda produkty, dodaje produkty do koszyka, usuwa produkty z koszyka i tak dalej. I to już wszystko odnośnie podstawowej analityki dla WordPress i WooCommerce. Daj znać w komentarzu, co myślisz o Google Analytics i śledzeniu ludzi na Twojej stronie. Jeśli podobał Ci się ten film, to będę wdzięczny za łapkę w górę, a jeśli nie chcesz przegapić kolejnych podobnych nagrań, to nie czekaj, tylko już teraz kliknij ten czerwony przycisk subskrybuj i dzwoneczek obok. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.